Stany Zjednoczone mają, nie wiemy dokładnie ilu, ale około 15 milionów nielegalnych emigrantów.
But around 15 million illegal immigrants. There's been over 100,000 Russians, for instance, who've been arrested trying to cross from the Mexican border into the United States just in the past 3 years.
Na przykład ponad 100 tysięcy Rosjan zostało aresztowanych, próbując przekroczyć granicę meksykańską do Stanów Zjednoczonych tylko w ciągu ostatnich 3 lat.
There's been tons of this person.
Demokraci byli gotowi zawrzeć z nim umowę, że nie zagłosują za jego usunięciem, nawet jeśli jego własna partia będzie próbowała go usunąć.
And Democrats were willing to make a deal with Johnson that they would not vote to remove him, even if his own party forced to arguments that his opponents have made.
Myślę więc, że Donald Trump będzie w pewnym sensie zmuszony do udzielania pomocy Ukrainie tylko po to, by pokazać, że naprawdę nie jest prorosyjski.
So I think that Donald Trump is going to be sort of forced to give Ukraine assistance just to show that.
Welcome to the Black Sky. My name is Piotr Mateusz Bobołowicz, and our guest today is Jason Smart, American political analyst, political scientist, and advisor.
Witam na kanale Czarne Niebo. Nazywam się Piotr Mateusz Bobołowicz, a naszym dzisiejszym gościem jest dr Jason Smart, amerykański analityk, politolog i doradca. Dzień dobry.
Good afternoon.
Dzień dobry, miło pana widzieć.
Good afternoon. Great to see you.
I never know what to say when I'm speaking with people with such a time difference, time zone difference. Let's get to the topic. Yesterday, very important voting in the House of Representatives in American Congress.
Nigdy nie wiem, jak się witać, kiedy rozmawiam z ludźmi z taką różnicą stref czasowych. Przejdźmy do tematu. Wczoraj miało miejsce bardzo ważne głosowanie w Izbie Reprezentantów w Kongresie Amerykańskim.
The bill on aid for Ukraine got finally voted and accepted, but nonetheless, it sparked a lot of emotions, a lot of controversies among congressmen.
Ustawa o pomocy dla Ukrainy została ostatecznie poddana głosowaniu i przyjęta, ale mimo to wywołała wiele emocji, wiele kontrowersji wśród kongresmenów.
Yes, finally it got voted on. It's been about half a year since the last time that Congress voted on aid for Ukraine.
Minęło około pół roku od ostatniego głosowania Kongresu w sprawie pomocy dla Ukrainy. To było dramatyczne pół roku. To była najważniejsza kwestia polityczna.
It's a very dramatic half a year. It's been a top political issue.
W rzeczywistości spowodowało to upadek byłego przewodniczącego Izby i tak wczoraj w końcu doszło do ostatecznego głosowania.
It caused the downfall of the former Speaker of the House, in fact. And so the fact that yesterday there was finally a vote, Speaker Mike Johnson, who initially had opposed giving aid to Ukraine, relented, and he allowed for there to be a vote for this specific aid package.
Speaker Mike Johnson, który początkowo sprzeciwiał się udzieleniu pomocy Ukrainie, ustąpił i pozwolił na głosowanie nad tym konkretnym pakietem pomocy. Dziś ustawa zostanie rozpatrzona w Senacie.
And today it will be considered in the Senate.
Why so many controversies?
Dlaczego tyle kontrowersji?
Why so many emotions?
Dlaczego tyle emocji? Dlaczego tak wielu republikanów głosowało przeciwko?
Why so many Republicans voted against?
So it's a good question. And there's a very important aspect to this, which is that the vast majority of the Congress understands why it is important to send assistance to Ukraine.
To dobre pytanie. I jest w tym bardzo ważny aspekt, a mianowicie, że zdecydowana większość Kongresu rozumie, dlaczego ważne jest wysyłanie tej pomocy na Ukrainę.
And so first, the reason was domestic.
I tak, po pierwsze był to powód wewnętrzny, to nie kwestie międzynarodowe.
It wasn't international. It's not due to sympathy for Russia that people did not want to vote on this.
To nie ze względu na sympatię dla Rosji ludzie nie chcieli tego głosowania.
It was because a lot of Republicans argued, and public opinion polling does support this, that the vast majority of Americans think that the problem with our border is significant and they'd like to see that addressed.
To dlatego, że wielu republikanów twierdziło, a sondaże opinii publicznej to uwiarygodniały, że zdecydowana większość Amerykanów uważa, że problem z naszą granicą jest znaczący i chcieliby, aby ten problem został rozwiązany.
And so Republicans going into elections understood that it was very important to talk about immigration.
I tak, republikanie biorący udział w wyborach rozumieli, że bardzo ważne jest, aby rozmawiać o imigracji.
The United States has, we don't know exactly how many, but around 15 million illegal immigrants.
Stany Zjednoczone mają, nie wiemy dokładnie ilu, ale około 15 milionów nielegalnych emigrantów.
There's been over 100,000 Russians, for instance, who've been arrested trying to cross from the Mexican border into the United States just in the past 3 years.
Na przykład ponad 100 tysięcy Rosjan zostało aresztowanych, próbując przekroczyć granicę meksykańską do Stanów Zjednoczonych tylko w ciągu ostatnich 3 lat.
There's been tons of people that have been arrested who were from China, from North Korea, from Iran.
Aresztowano mnóstwo ludzi, którzy pochodzili z Chin, Korei Północnej i Iranu. Znani terroryści byli aresztowani na granicy.
Known terrorists have been arrested on the border.
Tylko w pierwszych miesiącach 2022 roku aresztowano 18 członków FSB, którzy próbowali nielegalnie wjechać do Zjednoczonych, którzy twierdzili, że szukają azylu w Stanach Zjednoczonych, przekraczając granicę z Meksykiem.
Just in the first few months of 2022, they arrested 18 known members of the FSB trying through the Legally entered the United States, are seeking asylum in the United States via the Mexican border. And as a result of this, Americans are very concerned about a border issue.
W rezultacie Amerykanie są bardzo zaniepokojeni kwestią granicy.
And so the Republicans thought it was a good strategy to say, let's address the border, our own domestic security first, before assisting Ukraine.
Republikanie uważali więc, że dobrą strategią jest powiedzieć: najpierw zajmijmy się granicą, naszym własnym bezpieczeństwem wewnętrznym, zanim pomożemy Ukrainie. Teraz ta strategia nie zadziałała.
Now, that strategy didn't work out for them.
Myślę, że ostatecznie większość republikanów, którzy wczoraj głosowali przeciwko pomocy Ukrainie, głosowali tak nie dlatego, że popierają Rosję i nie dlatego, że nie popierają Ukrainy.
And so in the end, I think the majority of the Republicans who voted no for support for Ukraine yesterday were not because they support Russia or did not support Ukraine.
Po prostu zdali sobie sprawę, że bardzo łatwo jest im głosować na nie.
Simply, they realized that it was a very easy thing for them to vote no.
Prawo będzie nadal uchwalane.
The law would still pass.
Ukraina nadal otrzyma skuteczną pomoc, ale pozwoli im to uzasadnić swoim wyborcom, że priorytetowo traktują granicę przed Ukrainą.
Ukraine would still get the assistance. It wouldn't affect anything, but it would allow them to justify to their constituents that they were prioritizing the border ahead of Ukraine.
Do you think Mike Johnson will lose his post of the speaker?
Myśli pan, że Mike Johnson straci stanowisko speakera?
Myślę, że jest to bardzo mało prawdopodobne.
I think it's very unlikely that Mike Johnson will lose his post.
Demokraci byli gotowi zawrzeć z nim umowę, że nie zagłosują za jego usunięciem, nawet jeśli jego własna partia będzie próbowała go usunąć.
The Democrats were willing to make a deal with Johnson that they would not vote to remove him, even if his own party tried to remove him.
I biorąc pod uwagę liczbę głosów, które ma w Partii Republikańskiej plus Partii Demokratycznej, rzeczywistość jest taka, że Mike Johnson prawdopodobnie będzie w stanie utrzymać swoją pozycję.
And given the number of votes that he would have in the Republican Party plus the Democratic Party, the reality is that Mike Johnson will be able to keep his seat most likely.
You said that today Senate will vote.
Powiedział pan, że dziś Senat zagłosuje.
This interview will be published probably after the vote, but I think we are not expecting any problems in the
Ten wywiad zostanie opublikowany prawdopodobnie po tym głosowaniu, ale myślę, że nie spodziewamy się żadnych problemów w Senacie.
Nie
Senate.
We do not expect any problems in the Senate.
spodziewamy się żadnych problemów w Senacie.
The reality is that the Senate has been much more supportive of Ukraine than the House has, and is a lot less complicated as a political terrain.
Rzeczywistość jest taka, że Senat znacznie bardziej popiera Ukrainę niż Izba Reprezentantów. I jest to znacznie mniej skomplikowany teren polityczny.
So we expect that the Senate will pass the assistance for Ukraine, and then it'll go immediately to the president, who will sign it either the same day or the next day, and then the aid package to Ukraine will begin to be utilized.
Spodziewamy się więc, że Senat przekaże pomoc, a potem natychmiast ustawa trafi do prezydenta, który ją podpisze tego samego dnia lub następnego dnia. A potem zacznie się wykonywanie tego pakietu pomocowego.
Do you think that Ukraine will receive finally ATACMS?
Czy uważa pan, że Ukraina otrzyma w końcu ATACMS?
Yes, actually, that is sort of part of the good news, is that the Republicans now realize, since they're doing what the White House requested 6 months ago, that they have to take a new posture.
Tak, właściwie to częścią dobrych wiadomości jest to, że republikanie zdali sobie sprawę, ponieważ robią to, czego domagał się Biały Dom 6 miesięcy temu, że muszą przyjąć nową postawę.
And it looks like what part of that new posture is that they're going to argue that Biden has not been sufficiently strong in supporting Ukraine, with giving it assistance such as ATACMS, which will allow it to strike long-distance objects such as the Crimean Bridge, the Kerch Bridge.
I wygląda na to, że częścią tej nowej postawy jest to, że będą argumentować, że Biden nie był wystarczająco silny we wspieraniu Ukrainy, w udzieleniu jej pomocy takiej jak ATACMS, które mogą uderzać w obiekty na dużych odległościach, takie jak most Krymski, most Kerczeński. Oznacza to, że Ukraina będzie mogła uderzać teraz z dużej odległości w miejsca koncentracji rosyjskich żołnierzy, rosyjskiego sprzętu wojskowego, a także lepiej bronić własnych żołnierzy, nie wysyłając ich tak blisko frontu.
This means that Ukraine will now have the ability to strike from much further distances, concentrations of Russian soldiers, Russian military technologies, as well as to better defend its own soldiers by not needing to send them so close to the front.
And what with those... A co z tymi zastrzeżeniami Stanów Zjednoczonych co do ataków na cele na terytorium Rosji, na przykład na rafinerię?
Objections of the United States against attacks on the targets inside of Russian territory, such as refineries?
Well, the White House has an obvious reason that it's against the attack on the refineries, which is, as I said, they're worried about the U.S.
Cóż, Biały Dom ma oczywisty powód, dla którego jest przeciwny atakowi na rafinerię. Tak jak powiedziałem, zbliżają się wybory w Stanach Zjednoczonych i rosną ceny paliw.
elections coming and fuel prices increasing.
Ale myślę, że zostali kompletnie wyśmiani przez republikanów i demokratów, którzy mówili, że to absurd, że Ukraina musi się bronić.
But I think that they were so ridiculed about that by Republicans as well as Democrats, who said that was absurd, that Ukraine needs to defend itself, that I think that Ukraine will, one, continue to do it.
Myślę, że po pierwsze Ukraina będzie nadal to robić, ale po drugie uważam, że jest to ta część strategii, którą Biały Dom realizuje poprzez takie wypowiedzi.
But two, I think that there's also part of a strategy that the White House had in saying that. The White House understands that it needs to show Russia that it's not directly involved in attacking Russia.
Biały Dom rozumie, że musi pokazać Rosji, że nie jest bezpośrednio zaangażowany w atak na Rosję. A więc jeśli publicznie poprosili Ukraińców, żeby tego nie robili, a Ukraińcy nadal to robią, to daje to wiarygodną wymówkę dla Białego Domu.
And so if they've made that public, that they've asked the Ukrainians to not do that, the Ukrainians continue to do that, it gives plausible deniability to the White House.
Więc mogą powiedzieć Rosji: słuchajcie, my nie jesteśmy tymi, którzy to robią, nie pomagamy w tym.
So it could tell Russia, listen, we're not the ones telling the Ukrainians to do this.
Za wszystko ponosi odpowiedzialność Ukraina.
We're not assisting with this.
Myślę, że jest to pozytywne dla Stanów Zjednoczonych.
This is all on them. And I think that's a positive for the United States.
What happened that changed so much Mike Johnson's and other Republicans' position on this Ukraine aid bill?
Co się stało? Co tak bardzo zmieniło stanowisko Mike'a Johnsona i innych republikanów w sprawie tej ustawy o pomocy Ukrainie?
Well, I think the Ukraine aid bill in the eyes of Mike Johnson was something that he would have preferred not to have to deal with.
Myślę, że ustawa o pomocy Ukrainie jest tym czymś, z czym Mike Johnson wolałby nie musieć się zmierzyć.
The reality is that public support for Ukraine is very, very strong. And increasingly, the pressure just kept growing and growing.
Poparcie społeczne dla Ukrainy jest bardzo, bardzo silne, a presja po prostu rosła i rosła.
And there was also a petition in the Congress to force a vote on this, even without the approval of Mike Johnson.
W kongresie pojawiła się również petycja o wymuszenie głosowania nawet bez zgody Johnsona, co byłoby ogromną degradacją dla jego pozycji.
That would be a huge degradation to his own leadership. That would show that he is not able to control even his own party.
Pokazałoby to, że nie jest w stanie kontrolować nawet własnej partii i byłoby dla niego strategicznie mądrzej dogadać się z demokratami, by zagwarantować zachowanie stanowiska, żeby nie usunęli go z pozycji speakera, jednocześnie pozwalając na przeprowadzenie tego głosowania, które, jak widzieliśmy, większość demokratów i większość republikanów poparła lub przynajmniej nie sprzeciwiała się.
And so it was strategically wiser for him to cut a deal with the Democrats that would guarantee his position, where they would not remove him as speaker, while at the same time allowing for this vote to take place, which, as we saw, the majority of Democrats and the majority of Republicans supported, or were at least not opposed to.
Johnson mentioned some intel, and he said that he trusts intel.
Johnson wspomniał o informacjach wywiadowczych i powiedział, że im ufa.
And do you think that really they showed him something that he understood it's now the moment we need to act, we have to act to prevent something big?
Uważa pan, że naprawdę pokazali mu coś, co sprawiło, że zrozumiał, że to jest moment, w którym trzeba działać, żeby zapobiec czemuś poważnemu?
I don't think so. I mean, a lot of people in the United States who are working in national security have said that Ukraine is a very difficult position, including the members of the House Intelligence Committee have said that it looks like Ukraine will, to suffer a defeat if it actually loses the war, even this year, if the aid from the United States did not come through.
Nie sądzę. Wiele osób w Stanach Zjednoczonych, którzy pracują w dziedzinie bezpieczeństwa narodowego, mówiło, że Ukraina jest w bardzo trudnej pozycji. Członkowie Komisji Wywiadu Izby Reprezentantów mówili, że Ukraina poniesie porażkę i może faktycznie przegrać wojnę nawet w tym roku, jeśli pomoc Stanów Zjednoczonych nie dotrze. Tak więc w tym momencie stawało się coraz bardziej, powiedzmy to, gorącym ziemniakiem, trudną kwestią dla republikanów.
So at that point, it became increasingly a, let's say, hot potato, a difficult position for the Republicans to deal with.
Nie chcą brać odpowiedzialności za to, że Ukraina przegra wojnę lub Rosja wygra wojnę.
They don't want to take responsibility for Ukraine losing the war or Russia winning the war. That would be a huge loss, and the American public would be very unforgiving about that.
Byłaby to wielka porażka, a amerykańska opinia publiczna może być bezlitosna. Tak więc strategicznie o wiele mądrzej było udzielić Ukrainie pomocy teraz, gdy nie traktujemy Ukrainy już jako grę polityczną, bo była tak traktowana, jak wszystkie kwestie w Stanach Zjednoczonych.
So strategically, it was much wiser to give Ukraine assistance now, to no longer treat Ukraine like a political game, which it had been treated as all issues are in the United States.
Granica czy cokolwiek innego są zawsze traktowane przez pryzmat interesu politycznego.
The border or anything else is always treated as for political interest, out of political interest.
Ale w tym przypadku myślę, że zdali sobie sprawę, że nie ma już takiej opcji.
But in this case, I think that they realized there was no longer that option.
Konieczne było podjęcie działań wspierających Ukrainę.
It was necessary to take action to support Ukraine.
And what with Donald Trump? He was very vocal about his against the aid for Ukraine, about against even aid to some NATO member allies in case if this aid is needed.
A co z Donaldem Trumpem, który głośno wypowiadał się przeciwko pomocy dla Ukrainy, a nawet przeciwko pomocy niektórym państwom sojusznikom w NATO, na wypadek, gdyby taka pomoc była potrzebna?
And right now he slightly changed his position.
Teraz nieco zmienił swoją pozycję, przynajmniej nie sprzeciwia się tej ustawie.
He's at least not opposing directly this bill.
Well, Donald Trump had argued that it was okay to give the aid to Ukraine, but it should be given in the form of a loan.
Donald Trump twierdził, że udzielenie pomocy Ukrainie jest w porządku, ale powinna być udzielona w formie pożyczki.
As he said, the loan could be indefinite.
Jak powiedział, pożyczka może być na czas nieokreślony, może być spłacana przez 500 lat, jeśli zostało to uzgodnione nawet z zerowym oprocentowaniem, ale jest udzielona jako pożyczka, a nie jako prezent.
It is paid back over 500 years if that was agreed to, but with zero interest even. But that it should be given as a loan rather just as a gift.
I właściwie szczerze mówiąc, byłoby to uczciwe stanowisko, ponieważ przekonałoby to wielu republikanów, którzy mówią, cóż, dlaczego nie finansujemy tych innych projektów?
And I actually, to be honest with you, I think that's sort of a fair position, because that would convince a lot of Republicans who are saying, well, why aren't we financing these other projects?
Można im powiedzieć, słuchajcie, fakt jest taki, że nie finansujemy, po prostu dajemy pożyczkę.
You could say, listen, the fact is we're not financing, we're simply giving a loan.
To uzasadnienie dla ich elektoratu, że nie są to darmowe pieniądze, że ich podatki rozdawane są jako prezent.
And that justifies for them, their constituents, that it is not just free money. It's not just their tax dollars being given away as a gift.
To raczej pieniądze, które w końcu wrócą do Stanów Zjednoczonych, jednocześnie chroniąc amerykańskie bezpieczeństwo narodowe za granicą poprzez wspieranie Ukrainy.
Rather, it's money that will eventually come back to the United States while at the same time protecting American national security abroad and supporting
So, do you think that if Donald Trump Czy uważa pan więc, że jeśli Donald Trump wygra wybory, nie powstrzyma pomocy Ukrainie, będzie dalej pomagać Ukrainie wygrać z Rosją, czy jednak porzuci Ukrainę, jak wiele osób mówiło wcześniej, że zrobi?
Wins the elections, he won't stop the aid to Ukraine? He will help Ukraine, will keep helping Ukraine win against Russia, or will just abandon Ukraine, as many people said before that he will do?
I think Donald Trump, there's two different things we have to analyze, and we saw that when he was the president.
Myślę, że w kwestii Donalda Trumpa są dwie rzeczy, które musimy przeanalizować.
There's what Donald Trump would like to do, and there's what Donald Trump is sort of forced to do by the nature of American politics.
Widzieliśmy to, kiedy był prezydentem. Jest to, co Donald Trump chciałby zrobić i jest to, do czego Donald Trump jest w pewnym sensie zmuszony przez naturę amerykańskiej polityki.
So I think, ideologically, he doesn't care about Ukraine. I think that he does have a preference for Vladimir Putin as a person.
Myślę więc, że ideologicznie nie obchodzi go Ukraina. Myślę, że preferuje Władimira Putina jako osobę.
He seems to idolize him.
Wydaje mi się, że go idealizuje.
At the same time, he's so commonly attacked in the American press as being considered pro-Russian that for him, it would be very politically difficult to actually do something that supported Russia.
Jednocześnie jest tak często atakowany w amerykańskiej przestrzeni za bycie prorosyjskim, że politycznie trudno by było mu zrobić coś, co faktycznie wsparłoby Rosję. To tylko wzmocniłoby argumenty wysuwane przez jego przeciwników.
That would only bolster the arguments that his opponents have made.
Myślę więc, że Donald Trump będzie w pewnym sensie zmuszony do udzielania pomocy Ukrainie tylko po to, by pokazać, że naprawdę nie jest prorosyjski.
So I think that Donald Trump is going to be sort of forced to give Ukraine assistance just to show that it's not true that he's pro-Russian.
W tym samym czasie musiałby zrobić coś, na co szczerze mówiąc nie może sobie pozwolić.
At the same time, he would need to, and he can't afford to.
Kongres prawdopodobnie będzie po wyborach w rękach demokratów.
Let's be honest, Congress is probably going to be Democratic after elections.
Senat też może być w rękach demokratów.
The Senate might be Democratic as well.
A jeśli tak będzie, musi współpracować z Kongresem.
And if it is, he has to work with Congress.
I tak dojdzie do pewnego rodzaju porozumienia, aby nadal wspierać Ukrainę, nawet jeśli Trump osobiście nie dba o tę kwestię.
And so there will be some sort of a deal made to continue supporting Ukraine, even if he personally doesn't really care about this issue.
Some sources in Poland, media in Poland, point out to a recent visit of Polish President Andrzej Duda to Donald Trump.
Niektóre źródła i media w Polsce wskazują na niedawną wizytę prezydenta RP Andrzeja Dudy u Donalda Trumpa.
They met, they spoke for quite some time.
Spotkali się, rozmawiali przez pewien czas. Czy myśli pan, że odegrało to pewną rolę w tej zmianie stanowiska Trumpa w sprawie Ukrainy, czy było to raczej kurtuazyjne spotkanie?
And do you think it played some role in this slight shift in Trump's position on Ukraine, or it was just some courtesy meeting?
It was probably mostly just a courtesy meeting, but I don't think it was hurtful.
Prawdopodobnie było to głównie spotkanie kurtuazyjne, ale nie sądzę, żeby zaszkodziło.
It was probably helpful, if anything, because the more that Donald Trump hears from people that this is a real issue, this is not just a political game in the United States, as he probably thinks of it as, but this is something that has actual global effect, is the positive.
Mogło być trochę pomocne, ponieważ im bardziej Donald Trump słyszy od ludzi, że jest to prawdziwy problem, że nie jest to tylko gra polityczna w Stanach Zjednoczonych, bo prawdopodobnie tak o tym myśli, ale jest to coś, co rzeczywiście ma globalny efekt, tym lepiej. Wiemy, że Donald Trump historycznie nie przejawiał dużego zainteresowania stosunkami międzynarodowymi.
We know that Donald Trump has historically not had a huge interest in international relations. His presidency did have some successes with that, specifically with North Korea.
Jego prezydencja odniosła pewne sukcesy, szczególnie z Koreą Północną, ale ogólnie rzecz biorąc głównym celem Donalda Trumpa i powodem, dla którego ludzie na niego głosują, jest to, co on robi wewnątrz Stanów Zjednoczonych.
But in general, Donald Trump's primary focus and the reason people vote for him is what he does domestically in the United States.
Więc jego całościowy poziom zainteresowania tym, co się dzieje w Europie, w Europie Wschodniej, na Ukrainie, myślę, że jest dość minimalny.
So his interest level as a whole and what's going on in Europe, Eastern Europe, Ukraine, I think is quite minimal.
Let's hope we'll not need to see if Donald Trump will keep aiding Ukraine after the elections.
Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli się przekonać, czy Donald Trump będzie nadal pomagał Ukrainie po wyborach. Miejmy nadzieję, że wojna się skończy do czasu, kiedy dowiemy się, kto będzie następnym prezydentem USA.
Let's hope the war is over until the time we'll see who's the next US president.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Thank you. Have a great day.